Żona Jacka Murańskiego mocno o Sylwestrze Wardędze. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Uczestnikami pierwszego cage'a przed Fame piętnaście byli Konopski i Jacek Murański. Wiele osób twierdziło, że najgorętsza wymiana zdań będzie pomiędzy Konopskim a Wardęgą, którzy mają od dłuższego czasu dramę na internecie. Jednak głównym zadymiarzem okazał się Jacek Murański, który w krótkim czasie miał wiele spięć z Sylwestrem Wardęgą, a także telefonicznie z Nitro.
Oby tak.
Siergiej odpowiada Siergiej, Siergiej Nitrozyniak. I chcesz mi powiedzieć, że, że nie działa w Polsce ruska agentura?
Mikołaj, co?
Masz sześćdziesiąt lat i jedyne co osiągnąłeś, to krzyczenie na cage'ach i na konferencjach Fame M M A, więc gratuluję.
Nie jest, nie jest to dobre dla kampanii, że w programie na żywo takie są oskarżenia, że jesteś łysym stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem.
Yy, nie ma...
Ty się troszkę...
Nie ma niczego złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka Niemca.
No dobrze, to dajmy się mu teraz wytłumaczyć.
Nie ma w tym niczego złego, ale to wiele tłumaczy.
Dobra, okej.
Jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że, że
Dajmy mu odpowiedzieć.
Będziesz, ale będziesz stary to teraz jako mantrę powtarzał?
jest panem z Breslau i Polaczki mają przed nim
Cały
Dajmy mu
klękać,
czas będziesz ten shot,
odpowiedzieć. Jest
to to wiele
ten, będziesz ten
zarzut. Super.
tłumaczy w tym kontekście.
shot wyciągnięty z kontekstu, kurwa, dwusekundowy.
Tak, jest zarzut.
Wychodzisz na trzeciego?
Powiem ci tak, jesteś kurwa nie wartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy ja z tobą w życiu rozmawiałem i nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy.
Po tej transmisji, podczas której padł rekord widzów, uaktywniła się żona Jacka Murańskiego. Wrzuciła ona post, w którym postanowiła mocno skrytykować prowadzącego, czyli Sylwestra Wardęgę, który w trakcie cage'a wyjawił, że list carycy Katarzyny, który Jacek Murański cytował na konferencji, okazał się nieprawdziwy.
Twierdzisz, że to, że pokazujesz prawda, twierdzisz, że taki list powstał, carycy, natomiast muszę cię poinformować, że to jest fake.
To tak tobie się wydaje. No, no ale y, tobie się tak wydaje.
Nie, tak mi się nie wydaje. Nie.
Spotkałem się z takimi, spotkałem się z takimi opiniami.
No to już ci tłumaczę.
No.
Przedstawiłeś tekst powieści e, Milczące psy Waldemara Łysiaka.
W swoim poście żona Murańskiego zarzuca Sylwestrowi stronniczość i próbę zdyskredytowania jej męża w oczach tysięcy widzów oraz nazywa Wardęgę infantylnym ignorantem, który nie wspiera polskich wartości. Zachowanie żony Jacka Murańskiego raczej nie dziwi, gdyż jak się dowiedzieliśmy, ma ona zawalczyć na gali Freak Fight.
Dużo osób się zastanawia, że ona jest, że dużo osób twierdzi, że ona również jest bardzo barwną postacią, jeśli chodzi o rodzinę Murańskich. Też skończyła szkołę aktorską. Czy ją zobaczymy w oktagonie?
I żona tak, też się przygotowuje do walki, tak.
Aha, czyli gdzieś ją zobaczymy niekoniecznie w tej federacji. No dobrze, moi drodzy.
W tej federacji, która, która, którą żona uzna za, za najbardziej perspektywiczną.
I prawdopodobnie ten kontrowersyjny post ma na celu zwrócenie na siebie uwagi mediów oraz internautów. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a ja tymczasem się żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!